Bohaterem dzisiejszej sesji pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku została spółka Action S A. Skala wzrostów na chwilę obecną wynosi prawie trzydzieści procent. Wzrosty te poparte są bardzo dużymi obrotami. Właśnie dochodzi do wybijania tej czerwonej strefy. Jest to strefa oporu. Ona wynika z wcześniejszych poziomów. Pytanie, czy można było przewidzieć, że dzisiaj dojdzie do tak silnych wzrostów i do wybicia? Oczywiście, że nie, bo trudno znaleźć ten dzień w kalendarzu, kiedy doszłoby właśnie do takiego zagrania. Jednakże cofając się o kilka, kilkanaście sesji wstecz, okazuje się, że spółka ta pojawiła się na opracowaniu zwanym wykres dnia i wówczas opisywane były pozytywne sygnały płynące z wykresu. To samo miało miejsce w miesiącu lutym, gdzie także doszło do wcześniej pokazywanych sygnałów zachęcających do kontynuacji wzrostu. Nie wspominając o listopadowym opracowaniu wykres dnia. Wtedy wówczas ceny były jeszcze po pięć złotych trzydzieści groszy. Dlatego też dzisiejsze wybicie oporowej strefy jest kontynuacją wcześniejszych byczych sygnałów, które płynęły z wykresu. Należałoby sobie zadać pytanie, co dalej? Czy po tak silnych wzrostach jak dzisiaj byki mają jeszcze miejsce do tego, aby dalej rosnąć? Biorąc pod uwagę sytuację średnio czy długoterminową, w tym momencie po naruszeniu pokazywanej oporowej strefy celem ma prawo okazać się kolejna psychologiczna bariera dwudziestu złotych. Ona jest połączona ze zniesieniem Fibonacciego trzydzieści osiem przecinek dwa procent wcześniejszej bessy i także jest połączona ze szczytem z dwa tysiące siódmego roku. Tutaj pojawiają się także kolejne wyższe poziomy, jak trzydzieści złotych, tam także z Fibonacci, także z ekstremum. Jednakże na chwilę obecną to nie jest najważniejszy. Kluczowym poziomem, na jaki należałoby zwrócić uwagę w kolejnych dniach, jest podstawa bieżącej tygodniowej białej świecy. Jest to wsparcie na najbliższe dni, czy nawet tygodnie i dopóki dzienne zamknięcie wypada nie niżej niż osiem złotych pięćdziesiąt cztery grosze, dopóty sytuacja techniczna wciąż jest korzystna dla byków.